Dzień dobry Państwu. Nie chcę się czuć jak generał Jaruzelski, ale od pewnego czasu mamy stan wojenny. Przeciwnik nie nosi munduru i jest niewidzialny, ale niezależnie od branży, w jakiej działamy, postawił nas w stan najwyższej gotowości. Zarówno ja, jak i pozostali mówcy zrzeszeni w agencji Powerspeech, mimo tych wyjątkowych okoliczności, nie zamierzamy jednak składać broni. Dlatego ruszamy do boju z wykładami w wersji online. Jesteśmy w stanie zrealizować transmisję naszych występów do dowolnego miejsca w Polsce dla dowolnej liczby osób. Dysponujemy własnym studiem, możemy również dokonać realizacji w siedzibie klienta. A oprócz wykładów proponujemy również panele dyskusyjne oraz rozmowy online z zarządem firmy, które będą transmitowane do jej pracowników. Przygotowaliśmy także zupełnie nowe tematy wykładów, odpowiadające na potrzeby firm w zaistniałej sytuacji. Bardzo Państwa zachęcam do kontaktu z naszą agencją i poznania wszystkich szczegółów, a przede wszystkim w tych trudnych czasach życzę dużo zdrowia. Teraz te życzenia są wyjątkowo cenne, a więc wszystkiego dobrego.